Kochani widzowie, nie mogę wam powiedzieć, stało się coś bardzo, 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 bardzo złego. I przepraszam was, nadal jestem w złym stanie na tym live'ie, tak jak w piątek. A nic się nie martwcie, kurwa, może w środę będzie lepiej, może w piątek, może za tydzień, może za dwa, może za trzy, może za miesiąc, może za pół roku. Nie martwcie się, w końcu się pozbieram jakoś. Przecież kiedyś, kurwa, musi się ułożyć, nie? To jest niemożliwe, żeby cały czas było do dupy przez 10 lat.
Karolek Frums przesyła 1 przez super chat. Elu, nie przejmuj się tymi śmieciami skończonymi, Karolek i Ania ze Szczecina pozdrawiają cię najmocniej.
Kochani widzowie, przepraszam was, ale po prostu nie wiem, co robić, naprawdę nie wiem. Mówią, że 5 lat jest dobrze, 5 lat jest źle i tak w kółko, a ostatnie 15 lat...
Menda przesyła 1 przez super chat. Elżbieta, jedyną osobą, która mówi o zabijaniu ciebie, jesteś ty sama, cała reszta ma na ciebie wyjebane.
Kochani widzowie, chciałabym powiedzieć, ostatnie 10 lat w moim życiu jest totalnie do dupy.
Woznicki Wroniecka 9 przesyła 1 przez super chat. Jak tak wywłokę jak ta Gawin widzę, to jestem za aborcją do 9 miesiąca ciąży. Takie pokraki jak Elżbieta Gawin powinny być w trybie natychmiastowym palone na stosie jak prawdziwe czarownice. Z taką sierotą to strach uprawiać seks.
Słuchajcie, ostatnie 10 lat w moim życiu jest do dupy.
Mega przesyła 1 przez superchat.
Nic się nie poprawia, nic.
Czym ty nas szantażujesz? Że nie zrobisz strama? To nie rób. I z czego będziesz żyć? Helena Gawin przesyła 1 przez superchat. O sprawie karnej odnośnie prowadzenia pojazdu pod wpływem, jak i o odebranych prawach rodzicielskich już też wiemy. Show must go on już powoli też nie działa w raku. Fanka przesyła 1 przez superchat. Elżbieta, opanuj się w szale. Elka przesyła 1 przez superchat. Elżuniu, już nie będzie złych donate'ów i męd hejterów, ale opowiedz nam, co ci na sercu leży. Przecież wiemy, że masz ochotę się nam wygadać z tego, co ci na sercu leży. Powiedz wszystko, co chcesz, a my będziemy cicho. Menda przesyła 1 przez superchat. Twoje życie jest zjebane dlatego, że wszystko, co robisz, sprawia, że takie jest. Jesteś zła i narcystyczna, krzywdzisz ludzi, jesteś zaskoczona konsekwencjami swoich własnych działań.
Ustawiłam za niski próg donate'ów i dużo jest tych donate'ów. Następnym razem zwiększę ten próg i wtedy będę mogła zabrać głos, bo teraz za 1 euro, czyli 4,5 złotego można sobie wysłać wyzwiska na mój temat. To korzystajcie. Korzystajcie póki możecie.
Helena Gawin przesyła 1 przez super chat. Zwiększysz próg donate'ów, dostaniesz połowę mniej i z czego będziesz chlać?
Kochani, chciałam was bardzo przeprosić. Dzisiaj nie będę dzwonić do nikogo. Telefony przeniesiemy na przyszły tydzień. Porozmawiamy sobie troszeczkę i idę spać. Słuchajcie, kochani widzowie, istnieje taka ewentualność, że nie będę już robić live'ów, nie będę dostępna na żadnych czatach, Discordach, ani nigdzie, żeby nikt mnie nie mógł obrażać. Natomiast będę tworzyć filmy i blogi dalej.
I szukam na to sponsorów, żebym mogła się realizować jako internetowy twórca, ale żebym się mogła wyzwolić z tych live'ów i z czatów, bo nie chcę w tym uczestniczyć, bo ludzie mnie tam poniżają za to, że chcę być sobą. Dlatego chciałam powiedzieć, że chcę odejść, całkowicie chcę odejść z live'ów, z czatów, ze wszelkiej interakcji z widzami. Szukam sponsorów mojej działalności. Będę sobie produkować filmy, teksty i zdjęcia na różne moje profile social media. Z nikim nie będę rozmawiać na żywo, dlatego że po prostu się nie da. Nie da się.
Helena Gawin przesyła 1 przez super chat. Elka wraku masz tu na chleb. Jak zwiększysz próg donate'ów, to znowu nic nie dostaniesz. Nie gryź ręki, co jeść daje, nie robię osmolony. Szczota.
Także kochani widzowie, ja chciałam odejść z...
Gówniara obsrana przesyła 1 przez super chat.
Słuchajcie, chciałam odejść, nie chcę żadnej już interakcji z widzami, przepraszam. Ja sobie z tym nie radzę. Chcę po prostu robić filmy na kanał, pisać blogi, a już nie chcę rozmawiać na żadnych czatach.
Medna przesyła 1 przez super chat. Chcesz odejść z live'ów i czatów, przez które straciłaś córkę? Może trzeba było myśleć wcześniej.
Także kochani, szukam jakiegoś sponsora, który by mnie uwolnił,
Zimi przesyła 1 przez super chat.
bo ja już nie chcę robić tych live'ów.
Jak masz dość, to wyłącz komputer. Nie pierdol kocopołów, bo nigdy stąd nie odejdziesz. Ptysia przesyła 1 przez super chat. Kto by pomyślał, że córka belwederska będzie napieprzać 250 godzin społecznych, ojoj, co by Gawin powiedział Elka 250 godzin, rozumiesz? 250 godzin normalnej fizycznej pracy.
Nie mam żadnej fizycznej pracy.
Lewandowski przesyła 1 przez super chat. No kurwa, nareszcie. Może wreszcie wytrzeźwiejesz. Weź wreszcie wypierdalaj z. Helena Gawin przesyła 1 przez super chat. Nie rób live, to będziesz jeść tynk ze ściany. Sponsorów szukasz, twórco internetowy? A co ty tworzysz? Samo gówno.
Ale słuchajcie, fajnie, że jest tyle donate'ów, bo tak za bardzo dużo dzisiaj nie mam do powiedzenia. No to fajnie, że moi widzowie mają tak dużo do powiedzenia. Może ktoś napisze coś miłego. Dlatego, że zaczynam mieć złe myśli.
Paula przesyła 5,74 przez super chat. Elu, kochana, z dnia na dzień jesteś coraz smutniejsza, proszę wytrzeźwiej i ogarnij swoje życie, bo chlanie cię wykończy. Całuję cię i ściskam.
Słuchajcie, no wszystkim przeszkadza, że jestem na tym live'ie, to może sobie pójdę i wrócę, jak będziecie chcieli, żebym tutaj była, dobra?
Kamil przesyła 1 przez super chat. A ja uważam, że masz piękny uśmiech i cudne cycunie. Banana Brian przesyła 1 przez super chat. Ela, trzymaj się.
Helena Gawin przesyła 1 przez super chat. Będziesz chociaż miała za co jeść. Niczym nie różnisz się od żebraków pod kościołem. Nawet ludzie bezdomni zbierający złom są bardziej pracowici od ciebie. Miej sobie złe myśli, kogo to obchodzi.
Kochani widzowie,
Elka przesyła 1 przez super chat. Elżuniu, obiecaj nam, że nic sobie nie zrobisz. Przysięgnij. Prosimy. Bo się martwimy. Powiedz, że się dobrze czujesz i nic sobie nie zrobisz.
kochani widzowie, ja mam tutaj poduszkę, a za tym parawanem mam wersalkę czerwoną, jak wiecie. I idę się tam w tej chwili położyć z piciem. Skoro tak bardzo wam przeszkadza, że jestem na live'ie, to nie musi mnie tutaj być. Wrócę do was, jak mnie grzecznie o to poprosicie. A jak nie, no to kurwa nie. Ja nie muszę być na tym live'ie. Idę się położyć za ten parawan, a wy sobie zamawiacie donaty.
Owns przesyła 1 przez super chat.
Wrócę.
Elu, dużo przeszłaś w życiu i tak dobrze, że funkcjonujesz i nie zaniedbujesz swojej działalności. Jesteś silna, zawsze wyjdzie słońce. Trzymaj się i nie poddawaj.
Wrócę.
Show must go on.
Kochani, wrócę na live'a, jak pojawią się jakieś miłe donaty.
Zygzak Gawin Naga przesyła 1 przez super chat. Helena Gawin, wypierdalaj zjebana szmato jolo Elcia, trzymaj się, czemu te zjeby nie są banowane?
Słuchajcie, wrócę na live'a, zatańczę, przebiorę się, jak będą miłe donaty, a jak nie będzie, to idę sobie spać i idę sobie właśnie za ten parawan i mam was w nosie. Nie wiem, co wam mam dzisiaj powiedzieć. Kochani widzowie, nie wiem, co wam mam dzisiaj powiedzieć. Wiecie, dlaczego nie palę papierosów na live'ie? Bo już dzisiaj tak dużo wypaliłam, że nie wiem, chyba bym wpadła pod stół, jakbym wypaliła jeszcze jednego papierosa.
Drodzy widzowie, dzisiaj jest najgorszy dzień w moim życiu, ale nie mogę wam powiedzieć dlaczego.
A A A A A A U U U U U O O O A A.
Słuchajcie, jeśli dacie radę, to bądźcie ze mną. Jutro mam bardzo ciężki dzień, bardzo. Jutro się stanie coś bardzo złego. No i nic wam więcej nie mogę powiedzieć, nic. Kochani widzowie, nie czuję się lepiej niż w piątek, czuję się znacznie gorzej.
Tył i wewnątrz teraz. Super, że te donate działają. Jesteś kochana. Kocham cię. Ten list też dla nas przeczytaj chociaż część. Bardzo prosimy cię, bo nas zaciekawiła. Liczę, że wydasz książkę. Kupię ja. Ultra Pussy przesyła jeden przez super chat. Eluniu, nie płacz, będzie dobrze.
Tutaj widzowie mi wydali moje dzienniki.
Elka powiedz przesyła jeden przez super chat. Elka, powiedz, że nie planujesz się zabić, bo będą psy.
Kochani, dostałam taką fajną książkę, dzienniki od moich widzów, ale o tym zrobię film, dlatego że do tego mam kilka stron tekstu.
O. I na pewno te osoby by chciały, żebym go przeczytała, ale dzisiaj na live nie bardzo jestem w stanie. Zrobię o tym filmik. Bo to są 3 strony tekstu do tej książeczki. Dostałam też zdjęcie od mojego fana z listem takim bardzo fajnym. I on też mi przysłał... Momencik, żeby mi się komputer nie rozłączył. Piwo.
Czerwona Helena przesyła 1 przez super chat. Elka, jak nie chcesz powiedzieć nam, co się stało, to zagrajmy w kalambury na czaciku. Ty będziesz pokazywać, a my będziemy zgadywać na czaciku.
Słuchajcie, piwo dostałam. Obrazek od widza i bardzo fajny list. I to wszystko było w torbie. Dostałam.